Hejka wszystkim, a dzisiaj ozdabiamy pokój na święta, tak więc zaczynamy. Mam tutaj przygotowane ozdoby, tak więc zabieramy się do strojenia. Zaczynam od takiej skarpety z moim imieniem, z pingwinkiem. I powiesiłam skarpetę, tak na drzwiach przy wejściu od razu. Teraz gdzieś postawimy sobie tego bałwanka. Bałwanek będzie stał na moim biurku i będzie towarzyszył mi przy nagrywkach. Teraz czas gdzieś umieścić tego skrzecika. Skrzecika powiesiłam na oknie obok skrzata mojego brata. Czas teraz na taką ozdóbkę, która świeci. Na parapecie położyłam tą ozdóbkę. Teraz naklejamy na okno te naklejki. Gdzieś poprzyczepiam te mini aniołeczki. Aniołki lądują na szafę. Tak to wygląda. Na pierniczki! Robiłam to w taki sposób, że dwa są po bokach, a jeden wisi tutaj. Naklejaskę teraz szybko pokoloruję i ją powieszę. Ją pokolorowałam, teraz chcę ją nakleić. A ją chcę przyczepić tutaj na szafie. Teraz czas coś wymyślić z tą tasiemką. Mamy tutaj jeszcze jedną naklejaskę, którą przywiesimy sobie yy, na szafę. A te lampki powiesimy sobie nad łóżkiem. Takie tutaj powiesiłam, słuchajcie, normalnie chyba z piętnaście minut zajęło mi, albo nawet i więcej, żeby te wszystkie reniferki ułożyć, żeby były wszystkie odwrócone twarzami. I w końcu się udało! Pięknie jest! Do aniołka też również gdzieś powieszę. I powiesiłam aniołeczka. Dwie ozdóbki powieszę na szafę. Się prezentuje! I jeszcze czas gdzieś umiejscowić tego aniołeczka. I gotowe!
Okej, słuchajcie, tak prezentował się efekt końcowy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia łapeczki do góry, do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco, oraz możecie napisać w komentarzu, jaki jeszcze filmik chcielibyście zobaczyć na moim kanale. A my widzimy się w kolejnych filmikach. Pa!